Witajcie moi drodzy widzowie, tutaj Łukasz. Jeszcze trochę chory, ale może damy radę dobrnąć do końca tego materiału. Jest to oczywiście kolejny film z cyklu Dziwny jest ten świat. W tym filmie opowiem Wam o różnych śladach, że tak powiem, wielkiego spisku, które odcisnęły się na kartach historii. Mam tu konkretnie na myśli wypowiedzi osób, które można spokojnie uznać za znane osoby, na temat właśnie wielkiego spisku i światowej rewolucji, ewentualnie nowego porządku świata. Pierwszy ślad, na jaki udało mi się natrafić, takie mam na myśli realne ślady w miarę, powiedzmy, w naszych czasach się rozgrywające, został pozostawiony przez znanego, myślę, wszystkim pisarza, pana HG. Wellsa. Pana Wellsa, który napisał Wojnę Światów. Wiem, że dzisiaj już mało kto czyta cokolwiek, ale był taki film z Tomem Cruise'em na podstawie książki Wellsa, no nieważne. Trudno tak w jednym zdaniu opowiedzieć, co to jest Wojna Światów. Oprócz jednak Wojny Światów, pan Wells napisał kilka innych mniej znanych książek. Na przykład w roku 1928 wydał pozycję pod tytułem The Open Conspiracy: Blueprints of the World Revolution, czyli Otwarta konspiracja, plany światowej rewolucji. W tej pozycji Wells snuje katastroficzną wizję ludzkości, twierdząc, że XX wiek to moment rozwoju cywilizacji krytyczny, który może zakończyć się wielką katastrofą, a nawet wyginięciem całej ludzkości. No w sumie coś tu jest. Jako remedium na ten stan rzeczy Wells proponuje oczywiście nic innego jak światowy rząd. Zacytuję wam fragment tej książki. Cytuję. Polityczny świat otwartej konspiracji musi osłabiać, usuwać, przyłączać i zajmować miejsce istniejących rządów. Otwarta konspiracja naturalnie dziedziczy socjalistyczny i komunistyczny entuzjazm. Może ona pozostawać pod kontrolą Moskwy, zanim znajdzie się pod kontrolą Nowego Jorku. Charakter otwartej konspiracji będzie teraz jawnie odsłonięty. Stanie się ona światową religią. W tym krótkim fragmencie tekstu Wells porusza aż dwa niezwykle ważne punkty globalnego spisku wymyślonego przez iluminatów.
Po pierwsze, likwidację państw narodowych, czyli zastępowanie rządów poszczególnych państw i likwidację religii, zastąpienie religii. To są dwa chyba najbardziej kluczowe punkty, <clears throat> które wymyślił już Adam Weishaupt. Wymyślił to może mało powiedziane, on raczej miał na tym punkcie obsesję. Wells wskazuje jednocześnie na fakt, że globalizm, który nazywa otwartą konspiracją, będzie wywodzić się z komunizmu. No i dokładnie tak jest. Jak pokazała historia, Wells miał rację. Jeśli chodzi o ścisłość, wywołana przez iluminatów pierwsza wojna światowa doprowadziła do przejęcia przez nich władzy w Rosji carskiej i wprowadzenia komunizmu. Następnie komunistyczna idea internacjonalizmu wyewoluowała w ideę globalizmu. Trudno zaprzeczyć, że internacjonalizm jako część ideologii komunistycznej sterowany był z Moskwy, siedziby rządu ZSRR, zaś globalizm sterowany jest obecnie przez wielkie międzynarodowe korporacje, które symbolicznie powiązać możemy z nowojorską giełdą. Z perspektywy lat trzeba przyznać, że Wells stworzył fikcję literacką, która zadziwiająco precyzyjnie pokrywała się z rzeczywistością. Moi drodzy, to co mówię, to jest wszystko do sprawdzenia, a nawet zachęcam Was, abyście to sprawdzili. Czy przypadkiem Was nie nabieram? Co ciekawe, 5 lat później, w roku 1933, Wellsowi przydarzył się kolejny tajemniczy przebłysk jasnowidzenia. W książce pod tytułem The Shape of Things to Come, czyli Kształty rzeczy przyszłych, przewiduje, że w 1940 roku wybuchnie wojna, która rozpocznie się od konfliktu polsko-niemieckiego. To też możecie sobie sprawdzić. Moją uwagę zwrócił fakt, skąd Wells wiedział, że wybuchnie wojna polsko-niemiecka. Wywróżył sobie z fusów, a może był jasnowidzem jakimś. Póki co nie wierzę w jasnowidzenie, więc raczej należałoby szukać źródeł tej wiedzy gdzie indziej. Może w dziwnych znajomościach pana Wellsa. Koneksje łączyły go z różnymi podejrzanymi indywiduami, które właściwie w sposób otwarty sympatyzowały z ruchem masońskim. Na pierwszy plan wśród jego dziwnych znajomych Wysuwają się założyciele Towarzystwa Fabiańskiego. Towarzystwo Fabiańskie był to ruch działający, taki społeczno-polityczny, działający w Anglii, Nowej Zelandii i Australii i ogólnie w krajach związanych z Imperium Brytyjskim. Działacze tego ruchu stawiali sobie za cel ni mniej, ni więcej tylko przeprowadzenie krajów kapitalistycznych, w których działali, od kapitalizmu do komunizmu, ale nie poprzez otwartą rewolucję, jaką postulował Marks, lecz na drodze powolnych zmian nie naruszających systemu demokratycznego. To jakże miło z ich strony, że nie chcieli nas wszystkich wyrżnąć. Wśród założycieli ruchu fabiańskiego byli państwo Beatrice oraz Sidney Webb, a także znany kryptokomuch George Bernard Shaw. Ten literat angielski znany był z tego, że tuszował zbrodnie systemu komunistycznego i wykorzystując to, że cieszył się autorytetem w krajach Europy Zachodniej, przedstawiał państwo Stalina jako kraj mlekiem i miodem płynący. W nagrodę został zaproszony do Stalina na herbatkę. Skojarzenia Shawa z komunizmem są jak najbardziej prawidłowe. Mało kto jednak wie, że Shaw był także zwolennikiem koncepcji nadczłowieka. Uważał mianowicie, że życie ludzi jako gatunku i ogólnie cywilizacji ludzkiej można poprawić poprzez eugenikę, czyli selektywną hodowlę ludzi. Jak ujął to w jednej ze swoich książek, obecnie nie istnieje żadna rozsądna wymówka, by nie zaakceptować faktu, że nic poza religią eugeniki nie jest w stanie uratować naszej cywilizacji. I to, moi drodzy, zamiłowanie do eugeniki jest to właściwie przykład w czystej postaci iluminackiego podejścia do człowieka. Iluminaci, których filozofia wywodzi się z filozofii bractw rzemieślniczych powstałych w czasie budowy wielkich katedr, mają skłonność do porównań nawiązujących do budowy czy też tworzenia czegoś. I tak też mówią i tak też myślą. Człowieka postrzegają jako surowiec, czyli na przykład coś w rodzaju cegieł. Jeżeli tanim kosztem mogą mieć lepszy surowiec, to dlaczego z tego nie skorzystać? A surowiec, który nie spełni wygórowanych standardów, po prostu mogą wyrzucić.
Ale to jeszcze nie koniec deklaracji, czy dokonań literackich pana Wellsa. Prawdziwą deklarację swoich poglądów i sympatii zawarł w wydanej w roku 1939 książce pod jakże wymownym tytułem New World Order. Tak, Wells napisał książkę pod tytułem New World Order, czyli Nowy Porządek Świata. Na kartach tej pozycji Wells proponuje ustanowienie kolektywistycznego państwa światowego. Pisze także o nowym porządku światowym składającym się z demokracji socjalistycznych. Proponuje także wprowadzenie w owym światowym państwie powszechnej służby wojskowej, co w sumie nie dziwi. Natomiast pan Wells, zwróćcie uwagę, jak dalekim, że tak powiem, trafnością przewidywań się wykazał. Raczej, tak jak mówię, jeżeli odrzucimy możliwość, że był jasnowidzem, to należy założyć, że być może miał dostęp do jakichś planów, globalnej elity. Ale nie był jedynym pisarzem, który pisał o New World Order. W roku 1932 niejaki Francis Sidney Marvin napisał książkę, w której opisuje Ligę Narodów jako pierwszy krok w kierunku ustanowienia światowego państwa i globalnego rządu. Nie będzie chyba zaskoczeniem dla Was, że ta książka nosiła także tytuł The New World Order. Pan Marvin twierdził również, że narodowość musi ustąpić pierwszeństwa prawom ludzkości jako całości, czyli charakterystyczny dla iluminatów awersja do państw narodowych. Mamy więc do czynienia z sytuacją, w której, zwróćcie uwagę, dwóch niezależnie od siebie tworzących pisarzy napisało książki, których tematyką są rozważania na temat globalnego państwa zorganizowanego według koncepcji iluminatów, i obie te książki zatytułowane są The New World Order. Czy to przypadek? Ależ na pewno przypadek. W końcu nie ma czegoś takiego jak globalny spisek. Każdy to wie. Rok 1934 to rok, kiedy pani Alice A. Bailey wydała książkę pod tytułem Uzewnętrznienie hierarchii. Pani Bailey i jej pisanina do dziś są uważane za czołowy filar ideologii New Age.
Można się zastanawiać, czy pani Bailey jednak była autorką tej pozycji, ponieważ sama przyznaje, że większość jej prac tylko napisała mechanicznie pod dyktando niejakiego Djwhal Khul. Kto to taki Djwhal Khul? No właśnie, nie do końca nie wiadomo. Nie do końca wiadomo. Pani Bailey raz twierdzi, że jest to tybetański mnich, który kontaktuje się z nią na płaszczyźnie astralnej. Innym razem uważa go za demona. Można się pogubić, moi drodzy, i pani Bailey też się, mam wrażenie, pogubiła we własnych majakach. Jednakże nie na tyle, żeby nie zdradzić się z wiedzą na temat nowego porządku świata. W uzewnętrznieniu hierarchii pisze o punkcie światła, który rozumie jako grupę światowych zarządców. I to, moi drodzy, można rozumieć moim zdaniem nie tylko jako wzmiankę o globalnej elicie, ale również jako wzmiankę o archontach. Archontach, bytach opisywanych na przykład w religii gnostyków w pierwszym wieku naszej ery. Nasza gwiazda New Age wspomina także o postępie definiowanym przez służbę, czyli z punktu widzenia iluminatów wykazuje prawidłową orientację w hierarchii życiowych priorytetów. Czyli najpierw społeczeństwo i posłuszeństwo, a potem rozwój przez posłuszeństwo, coś takiego. Najciekawsze jednakże jest to, że pani Bailey, chcąc wydawać swoje produkcje, płody swojej grafomanii, założyła wydawnictwo, które obecnie nazywa się Lucis Trust. Jednak kiedy zostało założone, zostało zarejestrowane pod nazwą Lucifer Publishing Company. Ta firma, to wydawnictwo działa do dzisiaj pod nazwą właśnie Lucis Trust. Możecie sobie wejść na ich stronę internetową i poczytać na przykład międzygalaktyczne modlitwy. Ogólnie całość literatury doskonale się utrzymuje w klimacie wytwarzanym w pustej bani pani Bailey. Logo tego wydawnictwa to niebieski trójkąt, który chyba nie tylko mnie kojarzy się z piramidą i okiem opatrzności, będącymi symbolami iluminatów.
Ostatni ślad wypowiedzi na temat globalnego spisku to, moi drodzy, coś, co powstało całkiem niedawno. W przeciwieństwie do poprzednich, ten świadczy nie tylko o istnieniu grupy ludzi dążących do wprowadzenia nowego porządku świata. Dowodzi także, <clears throat> iż iluminaci czują się na tyle pewnie, że już postanowili zaniechać konspiracji. Oto bowiem nie kto inny jak drugi, moim zdaniem, w hierarchii 12 rodów, David Rockefeller, prawa ręka klanu Rothschildów, przemawiając na konferencji Organizacji Narodów Zjednoczonych, tak oto wypowiedział się, cytuję: To okno okazji, podczas którego można zbudować prawdziwie pokojowy i współzależny światowy porządek, nie będzie otwarte zbyt długo. Jesteśmy na granicy globalnej transformacji. Potrzebujemy tylko poważnego kryzysu, a narody łatwo zaakceptują nowy porządek świata. No właśnie, moi drodzy, globalny kryzys potrzebny panu Rockefellerowi, by wprowadzić nowy porządek świata. Zastanówcie się, czy w ciągu ostatnich lat mieliśmy do czynienia z jakimś globalnym kryzysem, a może z całą serią wydarzeń, które coraz bardziej popychają świat w kierunku globalnego kryzysu i w końcu popchną go dostatecznie skutecznie. Ta wypowiedź, moi drodzy, Rockefellera zachowała się w zapisach dziennikarzy, w relacjach z Konferencji Organizacji Narodów Zjednoczonych. Więc czy czytając te słowa, możecie spojrzeć, znaczy nie możecie mi spojrzeć w oczy, bo oddzieli nas internet, ale czy możecie spojrzeć sami sobie w oczy i powiedzieć, że globalny spisek nie istnieje? No niemniej, moi drodzy, to, o czym mówię, to teorie spiskowe. Pamiętajcie, że teoria to coś, to pogląd, który został sformułowany, ale nigdy nie został do końca udowodniony. A więc nie pytajcie mnie, gdzie są dowody na to, o czym mówię, bo ja tego nie wiem. Ja tylko opowiadam wam o faktach i przedstawiam moją autorską wizję interpretacji, konsekwencji, jakie mają te fakty. I jeszcze jedna bardzo ważna wiadomość, którą chciałem do Was skierować. Nikogo nie zachęcam do tego, żeby wierzył w teorię globalnego spisku. Nie staram się nikogo przekonywać. Lubię o tym mówić, bo to moje hobby. Natomiast jest mi wszystko jedno, czy w to wierzycie, czy nie.
Myślę jednak, że zawsze warto być na tyle człowiekiem o otwartym umyśle, żeby to przemyśleć sobie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam Was za tydzień na kolejny film z tej serii. Pozdrawiam, Strzałka.